Ksiądz Jan Twardowski z pliszką siwą. Śmierć miłości potrzebna, jak sól ją utrwala. Ukochani umarli są z nami już blisko. W śnie na palcach podchodzą. Czytamy ich listy. Dopiero po rozstaniu pamięta się wszystko. Jak pachniał orzech, suszona lawenda, jak wujek kochał ciotkę w pamiętniku. Bawił dowcip o kuchni z widokiem na cmentarz. Spotkanie we dwoje nad wodą zieloną w milczeniu. To jest wtedy, gdy wstydzi się słowo. Z pliszką siwą, co podgląda na wysokich nóżkach. Nad Narwią zwą ją starą panną młodą. Boga się nie udowadnia, Boga się poznaje. Po tym, że serce pęka i świat nie ustaje. Choćby wieś, na której można pokochać króliki. Życie miłość umniejsza, znieważa, odbiera. Śmierć ocala na zawsze i teraz. Dziękuję.